Wiecie, ja jestem w ciężkiej też depresji, zmagam się już z nią już któryś rok. Postanowiłem działać ostro, wiecie, nie? Bo depresja to jest taka parszywa choroba, która tak albo was ściągnie w dół, albo jest dla was wielką szansą na zmianę i na sukces, wiecie? Ale siła, z jaką ciągnie was w dół, jest niewyobrażalna, wiecie? Nie możecie spać. Nie macie żadnej psychicznej siły. To jest, ja to mówię, to jest tak, jakbyście mieli cały czas na plecach wielki kamień, wiecie? I jakbyście chodzili po ruchomych piaskach, że jest wam ciężko, bardzo ciężko zrobić krok, wiecie? Ale jak się zatrzymacie, to toniecie, wiecie? Musicie cały czas być w ruchu. Cały czas iść do przodu. Pomimo tego ciężaru całego, z przeświadczeniem, że wiecie, te ruchome piaski się skończą. Że wyjdziecie z tego bagna, że ten kamień zrzucicie i wszystko się odmieni, wiecie? Nie można się poddawać. I to mój kanał ma was, wiecie, mimo wszystko, mimo tych moich trudów, tych moich nieszczęść, co wam pokazuję, bo Jezus lubi dawać mi psztyczki, ale wiecie, zawsze mnie wyciąga z opresji na końcu. I mój przekaz do was jest, że nigdy nie można się poddawać. Nie? Jakby wam ciężko nie było, ile ludzi by nie było przeciwko wam, nie poddawajcie się, mordeczki. Jak macie jakieś marzenie, macie jakiś cel, to nie ma chuja, wiecie, co by was powstrzymał, nie? I zobaczycie, że Ponury zawalczy. I zobaczycie, że Ponury zrealizuje wszystkie swoje marzenia.